Dobry wieczór jeszcze raz. Bardzo Państwu dziękuję, że przyjęliście nasze zaproszenie, że jesteście tutaj dzisiaj z nami. Zastanawiałem się, jak dużo osób powinienem z imienia i nazwiska powitać, ale mój radca prawny mi powiedział, że jak zacznę wymieniać, to nie skończę. W związku z tym mam taką formułę, która mówi: witam przedstawicieli rządu i administracji państwowej i izb gospodarczych. Ale witam też, mamy tutaj na sali wielu naszych klientów, witam naszych partnerów biznesowych, witam naszych dziennikarzy, nie naszych, ale tych, którzy o nas piszą, i analityków, też naszych, czyli tych, którzy o nas piszą i nas analizują. Witam Państwa. Jeszcze raz dziękuję, że jesteście dzisiaj z nami, bo to jest bardzo ważny dla nas dzień. Ostatnio przeprowadzałem się z jednego domu do drugiego i ta chwila mi trochę taki moment przypomina, bo kiedy następuje duża zmiana, kiedy przeprowadzamy się do nowego miejsca, to chcemy mieć wokół siebie przyjaciół i rodzinę i mieć miłą celebrację tego momentu. Ja trochę tak się czuję, że dzisiaj znajomi, przyjaciele i rodzina są z nami i będziemy celebrowali ten przełomowy moment w naszym życiu, w naszym życiu zawodowym. Właściwie można powiedzieć, zaprosiliśmy was trochę na parapetówkę. Ale zanim dojdziemy do celebrowania tego momentu, to chciałbym trochę historycznie powiedzieć o tym, co nas tutaj przyprowadziło. Dlaczego dzisiaj chcemy mówić o dużej zmianie, skoro ta duża zmiana towarzyszyła nam przez ostatnie 4 lata, od kiedy wprowadziliśmy nową strategię. Śmiało mogę powiedzieć, jesteśmy liderem zmian na rynku telekomunikacyjnym w Polsce. Ta nowa strategia ruszyła w 2007 roku, od tej pory bardzo konsekwentnie ją realizujemy i z dużym sukcesem. Wtedy też nastąpiło wiele innych zmian, chociażby takich jak otoczenie rynkowe, nowe regulacje, które w ogóle umożliwiły nam takie tempo rozwoju i tempo wzrostu. Wtedy też, żeby podkreślić tę zmianę, która towarzyszyła Netii, zmieniliśmy naszą identyfikację korporacyjną, nasze logo, nasz wizerunek. To miało znaczenie dla realizacji naszych celów, ale także miało znaczenie symboliczne. Duża zmiana, zmiana wizerunku. W 2008 roku przeprowadziliśmy bardzo zasadnicze przetasowanie w naszym portfelu inwestycyjnym, w firmach, które posiadaliśmy. Sprzedaliśmy nasze mniejszościowe udziały w P4, kupiliśmy Tele2. W ten sposób firma skokowo urosła.
No i zaczęliśmy odnosić bardzo zadowalające sukcesy. Sukcesy, które na przełomie 4 lat postaram się teraz w skrócie streścić. No, dziesięciokrotnie zwiększyliśmy bazę klientów internetowych. Z mniej niż 70 tysięcy w 2006 roku urośliśmy do ponad 700 tysięcy. Trzykrotnie w tym czasie zwiększyliśmy liczbę klientów usług głosowych. Mamy ich ponad 1 200 000. Podwoiliśmy przychody. W 2006 roku mieliśmy około 800 milionów przychodów, skoczyliśmy do 1 600 000. Tu analityków proszę o nieprzywiązywanie się do liczby zer po przecinku i zbyt dużej ilości szczegółów. Podwoiliśmy przychody. Podwoiliśmy zyskowność EBITDA. Z 170 milionów skoczyliśmy do 360, 405 planujemy na 2011 rok. Temu towarzyszył też wzrost wartości firmy. To, co najbardziej cieszy, to że porównywalne do nas firmy, które są zgromadzone w indeksie WIG20, przegoniliśmy o 72 punkty procentowe, licząc właśnie od kwietnia 2007 roku, czyli od momentu, kiedy ogłosiliśmy naszą nową strategię, kiedy zmieniliśmy logo, kiedy zaczynaliśmy prezentować się inaczej na rynku. Mówię o zmianie logo, więc warto na chwilę się przy tym zatrzymać. Marka Netii była znana, ale znana głównie była klientom biznesowym. Kiedy zmodernizowaliśmy ją w 2007 roku, z poziomu znajomości około 25% skoczyliśmy do 75%, 76% w roku 2010 i dalej się rozwijamy. Dzisiaj ta znajomość to jest powyżej 80%. W tym czasie utrzymaliśmy bardzo silną, stabilną pozycję wśród klientów biznesowych. 12% udziału w rynku to pozycjonuje nas jako absolutnego lidera wśród alternatywnych operatorów. Zrewolucjonizowaliśmy właściwie naszą pozycję wśród małych i średnich przedsiębiorstw. Stworzyliśmy specjalny kanał dystrybucji, specjalną ofertę, specjalny marketing. No i pięciokrotnie zwiększyliśmy nasz udział w rynku z 2% w roku 2006 do 11% w roku bieżącym. To pewnie nie byłoby możliwe, gdyby przyszło nam działać na tym malutkim rynku, do którego mogliśmy w roku 2006 oferować nasze usługi, bo wtedy mieliśmy zaledwie pół miliona gospodarstw domowych okablowanych naszą siecią miedzianą, no i właściwie tylko tam mogliśmy te usługi sprzedawać. Dzięki zmianom, dzięki liberalizacji rynku ten Rynek powiększył się do blisko 10 milionów gospodarstw domowych. To już nie jest tylko nasza miedź, to są także zakupy sieci ethernetowych, których dokonaliśmy około 30 w ciągu tych 4 lat. No ale także usługi regulowane, BSA czy LLU. Do końca tego roku planujemy w zasięgu LLU mieć około 5 milionów linii, połowę sieci miedzianej w Polsce, 700 węzłów będziemy mieli uwolnione. Zmienialiśmy także naszą ofertę, coraz więcej usług w pakietach, no i dodaliśmy też usługę telewizyjną w roku bieżącym. Na pewno można pokusić się o stwierdzenie, że Netia inspirowała wiele zmian na rynku telekomunikacyjnym, wśród klientów, na pewno wśród konsumentów. W tym czasie spadały pod presją naszej oferty ceny, około 40% dostępu do internetu. Rosła penetracja tych usług, ilość klientów w ogóle. Usunięte zostały limity transferu do danych miesięczne, ale to było świetne tempo. Teraz to, co chcemy zrobić, to no minimum utrzymać takie tempo przez następne lata. Dlatego nie czekamy, nie spoczywamy na laurach, tylko już w styczniu tego roku ogłosiliśmy naszą nową misję, wizję i strategię. Podzieliliśmy się tym z Państwem 13 stycznia. Powiedzieliśmy, że chcemy dostarczać świat online. We deliver the world online. To jest nowa misja, z której wynika wiele przełomowych zmian, wiele konsekwencji. Dzisiaj będziemy między innymi o jednej z takich konsekwencji rozmawiać. Powiedzieliśmy sobie, że do roku 2020 osiągniemy w rentowny sposób, co jest bardzo ważne dla Netii, pozycję numer 1 w obszarze usług online w Polsce poprzez oferowanie zintegrowanych i łatwych w użyciu rozwiązań, oferowanie klientom usług obsługi o najwyższej jakości, a także dzięki ludziom z pasją, ludziom, którzy tworzą Netię, którzy kierują się na co dzień wartościami, które sobie przyjęliśmy jako zasady działania w Netii. Zmieniamy się. Po co się zmieniamy i dlaczego tak dążymy do takich dynamicznych zmian? No bo chcemy oferować naszym klientom więcej. Jedną z tych zmian, jak powiedziałem, istotnych i symbolicznych, przełomowych, jest logo. To się zmieniło w roku 2007, ale chcemy zmieniać to dalej. Tak wyglądało nasze logo w roku 2007 i do dzisiaj. Chcemy to zmieniać. Tak będziemy wyglądać, poczynając od dnia dzisiejszego, proszę Państwa.
Ale więcej. Nasze logo pozwala żyć i zapraszam na krótki film, który pokaże, co to znaczy zmiana logo, co to znaczy zmiana wizerunku.